Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o tym, co nas czeka w najbliższej przyszłości i trochę dalszej. Przypominam, że wszystko, co będę mówić na tym kanale, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, nie jest to porada inwestycyjna. Ci, którzy pamiętają mnie e, z moich innych socjali, tak jak z Instagrama, jak jeżdżę na desce,
Daddy go. Let's see Daddy go.
But I can't believe I jumped.
Go. <laughs>
You're balancing.
Shit.
to właśnie tak jeżdżę. A teraz słuchajcie, upadek na rowerze. Łokieć, ramię, kolano, nie ma skóry. Ok, ale przechodzimy do kontentu. Jak widzicie teraz od paru dni mm, Bitcoin ma lekką cofkę. Zobaczymy sobie to mm, może tutaj na CoinGecko. W miesiąc czasu, zobaczcie, mieliśmy spadki, tutaj są grube spadki. Doszliśmy tam w, w okolice sześćdziesięciu, nawet poniżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów i, i mamy teraz lekką pompkę w górę. I czy to wróci, czy nie wróci? Chciałbym poruszyć ten temat, to jest coś bardzo ciekawego. No wszyscy już mówią na pewno wam o tym, że mm, był już halving Bitcoina, także od, od wczoraj już wydobywane jest czterysta pięćdziesiąt bitcoinów dziennie, natomiast zapotrzebowanie na dzień dzisiejszy na bitcoina średnio jest pięć razy większe przez E T F-a amerykańskiego. I tutaj jest bullish case, słuchajcie, ponieważ nie tylko Ameryka, ale też tak na przykład mamy już E T F-a w Hongkongu, który będzie trzydziestego, ale dodatkowo kolejna firma z niesamowitymi pieniędzmi też stara się o kolejnego E T F-a w Hongkongu. Do tego w Niemczech planują zrobić E T C, co jest praktycznie prawie takie samo jak spot E T F na Bitcoina. Do tego w Londynie E T N. To nie jest, nie jest to, jest, nie, nie jest to to samo, natomiast też chcą handlować Ethereum i Bitcoina w Londynie, co na pewno zwiększy zainteresowanie jeszcze bardziej. Do tego jeszcze Brazylia mm, i inne kraje. Słuchajcie, jeżeli się okaże teraz po tym halvingu, że e, wejdą tam te inne produkty i nawet zakładając, że teraz jest e, pięciokrotnie większe zapotrzebowanie na bitcoiny niż te bitcoiny zostają wydobywane, to nawet gdyby tamte wszystkie inne kraje razem połączone miały tylko jedną piątą tego wolumenu, który mają Stany Zjednoczone, to będą wykupować całe, całą produkcję bitcoina dzienną. Także o tym chciałem powiedzieć, bo to jest dosyć, dosyć ciekawe. Hmm.
Jak widać, cały świat się przygotowuje na Bitcoina. Tutaj na tym wykresie, słuchajcie, to jest ilość bitcoinów na giełdzie Coinbase. Biorąc pod uwagę to, że bitcoiny w Stanach Zjednoczonych z dużą szansą są kupowane na Coinbase, to no stąd zresztą prawdopodobnie coraz ich mniej tam. Ale poziomy mamy z dwa tysiące piętnastego roku na tym Coinbase. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Słuchajcie, co się działo w poprzednich latach? To jest poprzedni mm, moment halvingu i do A T H mamy ruch siedmiokrotny, tak? siedemset procent, jeszcze ośmiokrotny. osiem x. Ale słuchajcie, jak sobie zobaczymy tutaj market cap e, altcoinów, to był powiedzmy maj, gdzieś tutaj, to te altcoiny, moi drodzy, w tym samym czasie urosły, cały market cap altcoinów dziewiętnaście razy. dziewiętnaście, dziewiętnaście razy. Także jest ogromny potencjał do, do wzrostu altcoinów. O tym się nie mówi. Mało kto o tym mówi. Chciałbym wam jeszcze pokazać jedną ciekawostkę tutaj. A mianowicie jest taki coin jak U B T. To jest coin, który teraz dosyć źle sobie radzi, natomiast miał swoje pięć minut, e, gdzieś tam dawno, dawno temu. Chciałbym wam pokazać ten moment, bo wielu youtuberów mówi o tym, że nie opłaca się wchodzić w, w, w altcoiny, bo może się to źle skończyć. No i pewnie trochę mają w tym racji. Natomiast Unibright to jest taki ciekawy coin, który musimy jeszcze trochę się cofnąć. O, tutaj. Słuchajcie, w tym momencie Unibright zrobił taki price action. To jest COVID, spadek covidowy. Tutaj dokładnie na tych wzrostach CoinGecko pokazuje zamknięcie na koniec dnia, natomiast ta górka miała trzydzieści pięć centów, a ten dołek miał sześć centów. O, zobaczcie, sześć i osiem, a on spadł jeszcze niżej, jeszcze tam do, do sześciu centów. I to się wydarzyło tak naprawdę w dwa tygodnie. Mieliśmy po prostu spadki na Bitcoinie, mieliśmy spadki na całym rynku krypto. I spadło to U B T z trzydziestu dziewięćdziesiąt procent w dół spadło. Także e, tragedia totalna. Wszystkich pozamiatało. No nie pozamiatało, wystarczyło nie sprzedać i poczekać trochę dłużej. Po czym ten coin urósł do, do cztery dolary dwadzieścia tak naprawdę. Tutaj po raz kolejny cena pokazuje cztery, natomiast jeżeli sobie zobaczymy A T H, to jest cztery dwadzieścia dwa. I to dokładnie w tym mie-, miejscu było. Także nie ma co panikować, jeżeli nawet jest odreagowanie na Bitcoinie, jeżeli te altcoiny dużo bardziej spadają, to jeżeli one są solidne, jeżeli one wrócą, no to po prostu wrócą. Także ja uważam, że można grać i tak można, i tak można, tak jak to z maścią na szczury jest. Nie wiem, czy znacie taką odpowiedź. W każdym razie Ja nie sprzedałem żadnych z tej mm, pozycji ze swoich e, altcoinów. To jest moje portfolio. Dużo zrobiłem sobie teraz takich dodatkowych portfolio. To jest portfolio, które pokazywałem. Ono sobie jakoś tam radzi, może niespecjalnie. E, natomiast nie jestem też nim jakoś bardzo rozczarowany. Wiadomo, no Floki teraz odbija, ale po takich spadkach, jakie miał, no to może odbijać. Te coiny to są jakieś tam stare coiny. Nakamoto też bardzo spadło. E, jeżeli chodzi o coiny z analizy altcoinów, tutaj, tutaj jest trochę smuteczek. Znaczy no pięćset dolarów jest zarobione, cały czas jest pięćdziesiąt pięć procent na plusie. Tutaj z kolei najlepiej sobie radzi e, Nakamoto Games dzisiaj, ale w tygodniu Gamium sobie też świetnie radzi. Ale T-Pro Network też całkiem nieźle. Ja jestem tutaj mile zaskoczony, że przed chwilą jeszcze to było T-Pro Network, teraz dopiero ruszyło. Mm. Wczoraj było to T-Pro Network, jak patrzyłem. Także fajnie, że no, Afen tutaj po odreagowaniu dosyć dużym, to jest trochę smutne. Numbers. Jeżeli chodzi o Symbiosis, myślę, że e, trzeba się pozbyć tego coina. Ja go tutaj zostawię, że będziemy go śledzić jakby do końca już, natomiast jeżeli ja osobiście się go pozbyłem już, ponieważ no niestety jest dużo bardzo podobnych produktów na rynku, być może z lepszym hypem, także Symbiosis wypada. Vilanch też czekam, żeby sprzedać, bo chyba że im uda się jakiś, jakiś launchpad. Na razie same niewypały mają. <laughs> Aż zdziwiony jestem, bo wydawałoby się, że, że będą sobie dobrze radzić. Injective, mam tylko taką paczkę do pod airdropy, także zastejkowane. To nie jest jakby wielki coin. No, generalnie to te coiny jak na razie sobie tak radzą, ale to jest, tak jak mówiłem gdzieś kiedyś, bardzo malutka część mojego portfolio, około jednego procenta wszystkie te coiny razem. E, Linea, o tej Linei mówiłem ostatnio. Tutaj z tą Lineą jest dosyć skomplikowana sprawa. Okazuje się, że ten Nile to jest taki coin, który, który się farmi, tam jest duża inflacja, być może się przewiozę na tym, ale to jest taki eksperyment społeczny. Zobaczymy, jeżeli będzie airdrop zanim tego tokena na Linei, zanim e, te tokeny spadną do zera, to może się jeszcze okazać, że to portfolio da zarobić. Dobra, słuchajcie, chciałem, ale to jest wszystko takie gadanie. To, o czym chciałem dzisiaj tak naprawdę powiedzieć i co uważam, że jest mega, mega ciekawe i może spowodować to, co wszyscy byśmy chcieli. No wszyscy się spodziewamy, że, że większość ludzi się spodziewa, że to już jest ee, nie ten wykres. Większość się już spodziewa, że to już jest powrót, że już wracamy ee, i lecimy to the moon. Być może tak będzie, być może tak nie będzie. Fajnie te świeczki powyciągało. Ja bym sobie też życzył, żeby to był powrót. Natomiast y, cały czas y, jestem świadomy, że możemy zobaczyć tutaj jeszcze poziomy pięćdziesięciu tysięcy dolarów na Bitcoinie. Ale, ale teraz. Albo je zobaczymy teraz, albo później już będzie bardzo ciężko. A dlaczego? No słuchajcie, zobaczcie, to jest wykres S and P pięćset. Jak widzicie, ten wykres spada w dół od kilku tygodni, cały czas. To samo Nasdaq. Nasdaq się wyciągnął, także te spółki technologiczne wyciągnęły się, ale cały czas ostatnia, ostatnia świeczka dzienna, natomiast cały czas spadamy. A Bitcoin, Bitcoin zaczął odbijać już wcześniej. I jeszcze jest jeden asset, który też sobie nieźle radzi, i to jest złoto. Podobna sytuacja, rozmawiałem z jednym bardzo e, mądrym youtuberem, e, sławnym i właśnie przypomniał mi tą sytuację, że podobnie było w czasie kowida, że S and P leciało w dół, a Bitcoin i złoto pompowały. Jeżeli teraz miałoby to miejsce, czyli w poniedziałek S and P dalej leci w dół, a Bitcoin leci do góry, słuchajcie, według mnie to jest e, początek FOMO na Bitcoina, ponieważ e, będzie to wyglądało w ten sposób, jakby Bitcoin udowadniał, że jest cyfrowym złotem. Złoto idzie do góry i Bitcoin idzie do góry, nie? A akcje spadają. Do tego w Stanach Zjednoczonych jest taka słaba sytuacja, że tak naprawdę albo obniżą stopy procentowe, albo dodrukują kasę, bo inaczej nie są w stanie poradzić sobie z obsługą długu, jaki mają. Także mm, wszystko to jest bardzo, bardzo bullish dla Bitcoina. Tak jak reasumując, e, Londyn, Australia przygotowuje się też do E T F-a, Brazylia przygotowuje się do South Korea, e, czyli Korea Północna, e, przepraszam, Południowa, e, przygotowuje się ogromnie do, tam jest takie parcie na tego E T F-a. E, W Hongkongu już mamy tego E T F-a, będzie handlowany trzydziestego kwietnia, wchodzi na rynek. Kolejni też, yy, kolejne firmy starają się o E T F-a w Hongkongu. No będzie się działo. Uważam, że będzie się działo, więc jeżeli mają być spadki na Bitcoinie, to teraz, bo za chwilę już będzie za późno. Za chwilę będzie, uważam, paraboliczny ruch w górę na Bitcoinie i może się to skończyć dla niektórych dobrze, a dla innych mniej. Wydaje mi się, że nie być, nie mieć teraz Bitcoina, cały czas wydaje mi się, że te ceny są genialne. Ja wiem, że był już jeden taki naganiacz, który mówił, że sześćdziesiąt tysięcy dolarów to tanio, bo minimum socjalne jest sto tysięcy. No ale w świetle tych, tego, co się dzieje na świecie, słuchajcie, to wydaje mi się, że warto. No i tak jak pokazałem wam na wykresie, Altcoiny od halvingu ostatniego zwiększyły swój market cap wszystkie dwudziestokrotnie. Bitcoin urósł siedmiokrotnie. Także wiadomo, że nie wszystkie te alty rosły. To znaczy, że niektóre rosły po trzysta, po dwieście x, nie? A inne rosły po dziesięć, po pięć. E, a średnia wyszła dwadzieścia, tak? Także to jest, e, to jest bullish case, że tak powiem, dla altcoinów. Bullish case dla Bitcoina też już znacie. Ja na razie nie mam żadnych altcoinów. Jest teraz narracja taka na ton. Boję się też skakać z kwiatka na kwiatek. Szperam trochę po base. Cały czas, słuchajcie, niesamowicie te memecoiny. Nie za bardzo wiem, co z tym zrobić, mówiąc szczerze. Rozglądam się za czymś fajnym. Eee, będą projekty, które będą teraz startowały. Mam nadzieję, że uda mi się załapać na któryś z tych projektów. Miałem spotkanie online z jednym z C E O projektu, który poznałem w Hongkongu, ale C E O postanowił nie włączyć kamery na tym meetingu, także nie doszło do transakcji. <laughs> Nie zdecydowałem się w inwestycje w ten projekt. Słuchajcie, no tyle. Jesteśmy w dobrym miejscu i w dobrym czasie. Uważam, że wcale nie jest jeszcze za późno do tego, żeby zwiększyć swoją ekspozycję na krypto, bo patrząc historycznie, to w tym momencie tak naprawdę zaczyna się bull market. To, że mieliśmy teraz, to znaczy taki już końcowa faza tego bull marketu. To, że mieliśmy teraz właśnie tą korektę, czyli wciąż ją mamy, to jest e, tak naprawdę przedłużenie całej hossy. Dużo ludzi, tam jest, jest trading na tych poziomach, czyli dużo bitcoinów zmienia po tej cenie właściciela. Czy ktoś kupuje po tej cenie te bitcoiny? No nie po to je kupuje, żeby je za chwilę sprzedać, tylko po to je kupuje, żeby zarobić, bo widzi w tym potencjał. Te ogromne firmy ze Stanów Zjednoczonych, które kupują cały czas te E T F-y bitcoinowe, one wierzą, że, że jesteśmy na dołku, nie? Że jest tanio. Więc skoro oni wierzą, że jest tanio, to my też powinniśmy wierzyć, że jest tanio. Życzę wam i sobie, żebyśmy dobrze zarobili w tej hossie. A to, co się dzieje teraz na rynku, pokazuje według mnie, że ta hossa będzie trwała długo, być może rok jeszcze. Miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Pozdrawiam was tymczasem. Do usłyszenia. Cześć.